Dobra, siema, z tej strony Mietek, a to dziś kolejny odcinek z Minecrafta. Tym razem to jest serwer, na którym gram z moimi pięcioma ziomkami. I zbudowaliśmy tutaj, mamy swoje akurat budowle. Zacznę najpierw od mojego domu. To jest mój domek z drewna oczywiście wykonany, liście są. Czekajcie, może ściszę tylko, a nie, tutaj się... Chyba mnie słychać dobrze, mam nadzieję. No dobra. To jest cały mój dom. Akurat tutaj jest, jak wiadomo, moje piecyk, crafting, skrzynka z itemkami, a tutaj jest zejście do takiego jednego miejsca. O, zobaczcie zaraz, tu jest góra, ale jeszcze tutaj nie zająłem się nią, może później będę ją zajmować. A tutaj jest zejście do podziemnego bunkra. Tutaj bunkier zbudowałem. Oczywiście jest. <laughs> Oczywiście sobie tutaj zbudowałem. Jak widać, tabliczki są. No to zejdziemy sobie, zobaczcie nasz tutaj bunkier. Oczywiście to są nasze wszystkie tutaj pokoje. To jest mojego tutaj jednego ziomka, to jest pokój, to jest Miłosza, to jest Kacpra i to jest mój. Akurat mój pokoik sobie tutaj zrobiłem swoje. Pochowałem itemy. Jeszcze tutaj nie zrobione są, ale akurat słyszałem teleport Endermana. Tutaj jest oczywiście Kacpra, a tutaj te dwa pokoje są jeszcze, widać nic w nich nie ma. To jest dla moich dwóch ziomów, dla Garmiego i Juliana, więc oni jeszcze nic nie wchodzili ostatnio, nie grali, ale pewnie sobie rozbudują te schrony. No dobra, pójdziemy sobie dalej. O, jest dzień już, okej. Idziemy sobie zobaczyć jeszcze, o, tutaj na wprost ta wieża, to jest tutaj, o, tam domek to Miłosz zbudował tą wieżę. Zaraz tam sobie do środka wejdziemy, a tutaj jeszcze budowane jest takie oto drzewo. Znaczy to nie drzewo, tutaj taki, jakoś tam oni nazwali to, ale ja już nie wiem. Zapomniałem, już mi wyszło kompletnie z głowy. O, mam sztabkę miedzi. No, jak widzicie sami, to jest tutaj nasz, tutaj cały jest teren akurat. Bunkier to ja jestem, zbudowałem. O, a tutaj te kraty, tu gdzie są kraty, to o, tutaj to jest, ten teren jest Garmiego akurat. On tu ma zakratowane, jeszcze nie wiem co on tu będzie robił, zobaczymy. O, ale jest jakiś, kurde, patrzcie, pierwszy raz to widzę. Jakieś zejście, co on tu zbudował? Ciekawe. Też jakby to wygląda jakby zejście do jakiegoś bunkra. Czy on zbudował jakiś schron przeciwatomowy? Nie wiem.
Dobra, zobaczymy. No to idziemy sobie. O, tutaj jest akurat wejście, tu wieża. Tu jest cały teren, to jest Miłosza budowla. Tak jak mówiłem, ta wieża. Sobie do niej zaraz tutaj wejdziemy. O, widzicie, akurat otwarte. Tutaj zbudował pierwszy jest, idziemy na kolejne. Tutaj, no standardowo, ambonka oczywiście tu się znajduje i balkon, który można sobie obejść, o, naokoło. No i idziemy jeszcze na samą górę teraz. Oj, co jest? No i prawie na samą, bo tu jest jeszcze jedno piętro. O, tym razem na biało tutaj ściany. Znaczy, no i idziemy jeszcze, co my tu mamy. O, tutaj jest światło, akurat się świecą. A my teraz idziemy obok jego domku. O, to była jego wieża. O, tutaj oczywiście woda. No i tutaj zbudował sobie jeszcze jakieś podziemne pomieszczenie, ale to nie jest akurat chyba schron. No dobra. I tutaj jest jego, no tutaj jest takie, zbudował taki przejścia. Nie wiem jak to, ale o, tu schodami się wchodzi i to jest jego domek. No oczywiście w kominku się dobrze pali. Oj. No i idziemy sobie zobaczyć jeszcze, co tutaj mamy dalej. No i tutaj jest fontanna, ale to już nie jest Miłosza, tylko Kacpra. A Kacper jeszcze ma tam na górze budowlę. O, jeszcze jak widzicie balon jest. To jest Kacpra wszystko. No i do niego się tu wchodzi po górkach. Trzeba po pnączach się tutaj, po tych pnączach się można wspiąć do niego. Okej, ta. Okej. Oj. Jakoś, czekajcie, bo to tutaj cholera jakoś było, czekaj ta, bo już się troszeczkę pogubiłem. Jak to było? O, już, dobra. No tutaj akurat jest takie wejście. O! Tutaj jest Kacpra, tutaj jest oczywiście na górze jego dom, a tutaj jest piekarnię zbudował. Tu są jego zwierzęta, papuga i pies. No. No i tutaj jest balon, który zbudował on. No i oczywiście to jest Kacpra i ten, bo i Juliana, bo Julian też tutaj. On tutaj też z Kacprem w ogóle ma ten tutaj domek i ten cały teren. Ojej, ej, ej. No i akurat. No.
No dobra. Widzieliście chyba też, ale akurat mamy obok siebie jeszcze, sąsiadujemy akurat z wioską. Z wioską akurat villagerów, która jest już tutaj niedaleko, nawet sami zobaczycie. Kurde. Tylko nie mam żarcia. Już najwyżej będę jadł sobie to zgniłe mięso, albo sobie świnie poluję. O, tylko sobie bym musiał lewcia podgrzać i gdzieś przysmażyć tego steka. No dobra, pójdziemy do mnie na chatę na chwilkę. No dobra. Sobie podsmażę tego steka. Kurde, mam tylko, nie mam, ja pierdzielę, nie mam węgla. Ojej. Co ja teraz robię? Trudno, mogę zjeść surowe. Nic się nie stanie, jak zjem surowego. Dojem sobie chociaż to mięso. No dobra. No to dobra, pokażę wam, o co chodzi, że właśnie powiem, potwierdza, że graniczymy tutaj z wioską villagerów. No, tutaj idzie się przez te pagóry. Tutaj już za niedługo za takim pagórkiem już ją tą widać wioskę. A tutaj jaskinie są, gdzie my wszyscy chodzimy se szukać po jaskinie, tam chodzimy se żelaza szukać i innych surowców. O, widzicie? Już nie mówiłem, rzut beretem jest wioska. Kiedyś tu chyba raz widziałem... O kurde, patrzcie, potwory. Czekajcie, jak je tutaj... Czekajcie, mam jedną... Czekajcie, do tego creepera chociaż sobie dobiję. Czekajcie. Żeby tylko nie wybuchł. O. Jeszcze tego pająka dobiję. O kurde, miecz poszedł. Dobra, nie żyje. No i tutaj jest akurat wioseczka. No i nic się tutaj nie zmienia praktycznie. Standardowa wioska. Ale słyszę, kurde, ryk zombie, bo tutaj jest kolejna jaskinia. A, widzicie sami. No dobra, to idziemy, wracamy. O, tutaj cała tutaj budowla. Tutaj jeszcze chyba to jest kolejna część tutaj terenu Juliana i Kacpra.
Tym razem akurat kości mam po szkieletach. A zejdę, wiecie co? Zejdę sobie zobaczyć. Bo ja tu schodziłem nie raz, a chcę sobie z ciekawości zajrzeć. Nie będę schodzić głęboko. Kurde mać. Cały czas tracę obrażenia. O dup, wszędzie pochodnie postawione. O kurde, creeper, idź stąd. Idź sobie. Dobra. Tu mamy tak ustawione, tutaj komendą jest ustawione, że creepery nic nam oczywiście po wybuchu nie niszczą. Okej. O, tutaj wejście do wody. Se chętnie wskoczę. No, jak widzicie, Minecraft nasz tutaj, to ja chyba tutaj te pochodnie porozstawiałem. Jeśli się nie mylę, już nie pamiętam, cholera, a może to oni albo to oni porozstawiali te pochodnie, jak tutaj czegoś szukali. No nie wiem. A przejdę się, bo ja nie chodziłem akurat po tych tutaj terenach, po tych korytarzach. Ale cholera, nie mam już. Wiecie co? Może ja nie chcę ryzykować, bo mam za mało HP, a jak zrespi mi się tu znajdę szkielety, czy jak zaatakuje mnie tam z parę szkieletów, to będę mieć problem z wyjściem. O, czekajcie. O kurde, a co oni tam zrobili? Schody? Kurde mać, zginąłem, widzicie? A, akurat mam tutaj. <laughs> Mamy też tak ustawione komendę, że nie tracimy itemów po śmierci. No i się odradzamy w tym centralnym punkcie chyba tutaj obok terenu Garmiego. No dobra, no chyba to jejku na tyle z tego odcinka. O, jeszcze może jeszcze noc się zaczyna robić. A, zabiję se świnie. Noc się zaczyna robić i kurczę, co? No nic. Wejdę sobie, zobaczę. A, nieważne. No dobra, no tyle chyba w tym odcinku. Jeżeli wam się spodobał, to proszę zostawcie łapkę i subika. Do zobaczenia!